Pozytywny. Mentality, good mentality, also very important.
Jeżeli ten mecz będzie wyglądał tak, jak wyglądał ten we Wrocławiu, nie wiemy, ale jak będzie, bądź cierpliwy, bądź konsekwentny i podkręcaj intensywność. Od razu moment straty, reakcja i mocny początek.
We go till the end, but first today, this game, the most important one. Don't think about the Legia, today is the, the day. We win, we start together, in every action we go together. Remember, be close to each other.
Guys, hey, remember this new game, but remember what happened there. When we finish, they laugh against us. So today we have to do it against them. Come on. To wygramy! Yeah! Odkopuję piłkę, tak samo im dalej. To wygramy! Wiemy się, dawaj, idziemy na tą drugą, kurwa, wygrywamy.
If you're ready, go guys, come on!
If I just want to him kick me,
Do, do
it's a really good. If I want to put the kick me, it's I'm here.
Wszystko
You wanna kick the ball out? I don't want to play the ball, just put the leg and kick me.
Wtedy szóstka musi być, nie będę atakować jedenastka, czy
Always answer is, is this contact provided It's, all, it's always, you know, about the measure.
nie, nie, nie.
The best, the best, the best. Yeah.
Sławek Abramowicz po wygranym meczu w ramach pierwszej rundy Pucharu Polski i awansie. Jak byś podsumował to spotkanie? Od tego zacznijmy.
Tak, no to myślę, że no dwa zero wynik naj, najlepiej odzwierciedla ten, ten mecz. Myślę, że jeszcze można go określić jako no, pełną dominację, bo naprawdę szacun dla chłopaków, wychodziliśmy praktycznie z każdej piłki, nie musieliśmy jej wydłużać, nawet po zdobyciu pierwszej bramki szliśmy od razu po drugą, czy nawet pod koniec spotkania rozgrywaliśmy od tyłu, graliśmy swoją grę i myślę, że po prostu mieliśmy no, kontrolę, zdominowaliśmy Śląsk dzisiaj i myślę, że tak można podsumować ten mecz dzisiaj. W przerwie sobie powiedzieliśmy, że sytuacji jednak mimo wszystko trochę mieliśmy w pierwszej połowie i to tylko kwestia czasu, żeby, żeby ta pierwsza bramka wpadła. No i to była prawda, weszliśmy na drugą, na drugą połowę, nic nie zmienialiśmy w grze, graliśmy to samo, rozgrywaliśmy piłkę, staraliśmy się budować akcję od tyłu. No i to zaowocowało pierwszą bramkę i potem w konsekwencji drugą bramką też. No ta pewność wzrasta. Wiadomo, jestem młodym zawodnikiem, dużo jeszcze przede mną, dużo nauki przede mną. No ale no tak to jest, że żeby się, żeby coraz lepiej grać, to trzeba przede wszystkim grać i z tego się cieszę, że dzisiaj mogłem zagrać dziewięćdziesiąt minut. No i, no i tak cały czas idę, idę do przodu i będę starał się dawać wszystko, aby w kolejnych meczach również wystąpić, aby pokazywać na treningach, że, no, że jestem gotowy, aby na dłuższą metę wejść do bramki.
Ja jestem tak głodny.
Gratulacje. Gratulacje kapitanu, brawo.
Ja idę teraz biegać, a ty biegasz. A jak biodro?
Wysokie miejsce w lidze, dzisiaj wygrana dwa zero, awans do kolejnej rundy, czyste konto. No to co, teraz tylko wygrać z Legią.
Dokładnie, dzisiaj dobrze się wyspać. Od jutra zaczynamy już fokus na, na, na Legię, zapominamy o tym meczu, to już, to już za nami i tylko właśnie, tak jak powiedziałeś, skupienie na Legię i, no i tylko zwycięstwo przychodzi nam do głowy, o niczym innym nie myślimy i idziemy dalej z tą naszą pasą.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.
To, co rozmawialiśmy sobie po L K S-ie, dzisiaj szczególnie mówię o końcówce.
After L K S,
Nagrodziło nas za to, że byliście odważni, że szukaliście drugiej bramki, a nie broniliście jeden zero. To jest ważne, panowie.
This is important.
To jest ważne w piłce, także gratuluję. Jutro trening zgodnie z planem. Gratulacje. Brawo, brawo, brawo.
To wygramy! Jaga! To! Jaga! To! Jaga, jaga, jaga! To wygramy! Jaga! To! Jaga! To! Jaga, jaga, jaga! Dawaj, Adrian! Dawaj, Adrian! Vamos! To wygrał mecz.
To wygrał mecz!
Jaga! To! Jaga! To! Eh, que mil veces mejor que este. To wygrał mecz! To! To!